Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i dzisiaj mam dla was taki bardzo króciutki, bardzo szybki film na temat aktualizacji dwa trzy zero, która już niebawem wchodzi na serwery oficjalne Blizzarda i również sezon czwarty już dwudziestego ósmego sierpnia się rozpoczyna i chciałbym, ten film kieruję w zasadzie do tych ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą albo nie mają pełnych informacji o tym, co dostaniemy w tym patchu i w tym nowym sezonie. Słuchajcie, wiele osób, e, zauważyłem, że kiedy się pytam, e, czy będą grali w nowym sezonie albo kim będą grali w nowym sezonie, pytają, a co takiego w tym nowym sezonie będzie, jakie, jakie będą zmiany. Otóż zmiany mi się wydaje, że są największe od czasu wprowadzenia w ogóle sezonów, tak więc jest o czym powiedzieć, tak więc myślę, że tak w skrócie mógłbym wam opowiedzieć w punktach, co tam będzie doda-, dodane. To oczywiście tak bardzo na szybko. Ci, którzy wiedzą, mogą ten film wyłączyć, zostawić tylko łapkę w górę na pamiątkę. Zacznijmy może od tego, że jest jeden dosyć duży nowy obszar, ruiny Sesheronu. Jest bardzo fajny. Ja te wszystkie rzeczy oczywiście testowałem na P S T, dlatego się w ogóle wypowiadam na ten temat. Obszar jest bardzo ładny, nowe potworki, nowy, nowy muzyczny taki klimat. Mamy bardzo fajne pułapki, wszystko wygląda bardzo ładnie. Na tym nowym obszarze jest kilka nowych questów, jak i również quest z kostką Kanajego. Jest to kostka Horadrimów, która została przemianowana na kostkę Kanajego, jako że Kanai to był ostatni taki lo-, władca barbarzyńców, który ją posiadał i strzegł jej. No i właśnie na tych ruinach Sesheronu, w tych ruinach Sesheronu odnajdujemy, mamy tego questa z odnalezieniem tej kostki, więc tam musimy się po nią udać. A co ta kos-, co ta kostka sama w sobie posiada? Posiada siedem takich podstawowych przepisów. Między innymi można wyciągnąć z legendarnego przedmiotu jego moc, jego afiks, tak więc nie musimy nosić na przykład ze sobą Maximusa, żeby przywoływać demona, który, z którym będziemy połączeni łańcuchem. Mamy na te, na te, na te afiksy mamy trzy sloty, jeden odpowiadający broni, jeden odpowi-, odpowiadający pancerzowi i jeden biżuterii, czyli możemy na przykład dać hełm, e, hełm, amulet i na przykład Maximusa, czy tam broń jakąkolwiek. Sam system rzemiosła został bardzo fajnie ulepszony. Wszystkie materiały poniżej siedemdziesiątego poziomu zostały wycięte, zostały tylko te podstawowe. Oprócz tego dodano materiały legendarne rzemieślnicze, które wypadają tylko i wyłącznie z nagród Horadrimów z różnych aktów. I w zależności od tego, co chcemy zrobić, potrzebne nam są legendarne materiały z danych aktów.
I każdy akt ma swój unikatowy, legendarny materiał, tak więc tryb przygodowy został bardzo fajnie ulepszony dzięki temu, że będziemy po prostu musieli robić, będziemy po prostu musieli robić te, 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 te questy na wszystkich aktach, gdzie zawsze się robiło tylko pierwszy akt bądź czwarty. Ym, oprócz tego e, bardzo fajną zmianą jest to, że na Ubery będziemy bardzo e, szybko, bar-, bardzo szybko będziemy zdobywać e, portale dla, do Uberów, bo klucznicy teraz już nie będą wyrzucać żadnych kluczy, można by w sumie ich nazwę też przemianować, będą wyrzucali całe machiny do danego, do danego, do danego Ubera. Tak więc będzie można sobie, się zająć kraftowaniem tego amuletu, bo jest on bardzo fajny, z tym, że za dużo roboty jest, żeby go znaleźć i ciężko trafić w taki naprawdę fajny amulet. A teraz będzie dzięki temu dużo łatwiej. Posłuchajcie, jeszcze zostały dodane nowe poziomy trudności. Tutaj troszeczkę się zawiodłem, nie powiem, że nie, bo udręka dziesięć, bo zostało dodane udręka siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Udręka dziesięć, czyli Torment dziesięć dla niektórych, to jest poziom czterdziestego piątego Greater Riftu, czyli nie jest to nic nie do przeskoczenia, tym bardziej, że dostaniemy nowe, nowe sety, nowe itemy, no i nowe, nowe, nowe pasywki, będziemy mogli swoją postać jeszcze bardziej ulepszyć. Tak więc wydaje mi się, że, ten, że ta udręka dziesięć też będzie pomimo wszystko po jakimś czasie pękać jak dawna udręka sześć, czyli będziemy po niej po jakimś czasie chodzić jak po normalu, może troszeczkę trudniej. Mi się marzyło takie coś, żeby ten, ta udręka dziesięć była naprawdę ciężka do, do, do przejścia. A tak, tymi postaciami z sezonu trzeciego myślę, że każdy by po tej udręce bez problemu chodził. Zresztą ja moją postacią właśnie tak bez problemu sobie mm, chodziłem. Słuchajcie, oprócz tego w, w trybie przygodowym zostało zmienione to, że już teraz nie potrzebujemy żadnych kluczy do riftów. Do e, zwykłych riftów mamy darmowe wejście, więc możemy od razu wchodzić od pierwszego poziomu. Nie ma tam żadnych wymaganych kluczy, po prostu klikamy szczelina nefalemów i się tam przenosimy. Jeżeli chodzi o Greater Rifty, tu, tu, to tutaj e, zostały wprowadzone tokeny wejścia. Te tokeny zdobywamy właśnie w zwykłych szczelinach, tak jak kiedyś się zdobywało zwykłe klucze prób. To teraz dostajemy tokeny i ten token umożliwia nam wejście na Greater Rifta jednego, takiego jakiego sobie wybierzemy, z tym, że e, musimy mieć go zrobionego. E, zawsze mamy jeden wyżej niż e, wynosi nasz rekord, czyli jak zrobiliśmy czterdzieści pięć, to czterdzieści sześć stoi do nas otworem, dopóki go nie skończymy, czterdzieści siedem będziemy mieli zablokowany. Tak więc tak to wygląda, wydaje mi się, że jest to w, w miarę usprawnione. E, jak to się wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Jeżeli chodzi o zmiany w systemie walki, to tego tutaj za dużo nie mogę powiedzieć. Jest, C C-ki zostały zmienione.
Zostały dodane nowe sety dla, dla Crusadera, dla, dla Witch Doctora i dla Monka. Jak, jak, jakie będą kombinacje, tego jeszcze Wam nie powiem, bo to wszystko oczywiście przyjdzie, kiedy ten sezon się naprawdę rozkula. No i oczywiście nowe itemy, nowe, nowe legendarne gemy. I to chyba wszystko. Aha, no i oprócz tego jeszcze dostaliśmy, dostaniemy taki fajny interfejs, interfejs postępów sezonowych i tam po prostu będziemy musieli, mamy kilka chapterów i musimy sobie e, odhaczać rzeczy, które mamy do zrobienia w danym sezonie i na koniec dostajemy e, ramkę portretu i peta, takiego fajnego niebieskiego pieska. E, Nowe oczywiście podboje, nowe, nowe, no, no, nowe achievementy i na nowo możemy zdobyć ten transmogowy set i, i te wszystkie standardowe zmiany, które w, w każdym sezonie. Oczywiście ja tutaj nie będę Wam mówił szczegółowych zmian z patch note'ów, no bo ten film mógłby być bardzo, bardzo długi. Wszystko wyjdzie w praniu, wszystko wyjdzie w nowym sezonie, tak więc mam nadzieję, że się tam zobaczymy. To by było na tyle, dzięki Wam wielkie. Na razie, pa pa!